Witaj na kanale Legendy i Historie. Nazywam się Dawid Kniotek i w moich podcastach pragnę zabrać Cię na wyprawę do niezwykłego świata wyobraźni naszych przodków, opowiadając legendy z różnych regionów Polski. Zapraszam Cię więc do krainy pełnej rozmaitych bestii i magii, w której nierzadko cuda się działy. A jako że w każdej legendzie jest zawsze jakieś ziarno prawdy, podpowiem Ci również, gdzie dziś możesz szukać śladów tychże legend, jeśli oczywiście tego zapragniesz. Jeśli chcesz wesprzeć moją twórczość, zasubskrybuj ten kanał i daj łapkę w górę. Aby pomóc mi się rozwijać, możesz też wykorzystać portal Buycoffee, kupując mi symboliczną kawę. Link do niego znajdziesz w opisie. Za każde wsparcie serdecznie dziękuję. Legenda o upiornym psie z zamku w Ogrodzieńcu. Zamek w Ogrodzieńcu to zdecydowanie jeden z najbardziej popularnych historycznych obiektów turystycznych w Polsce. O tych niesamowicie ciekawych ruinach krąży niejedna legenda. Jednak w dzisiejszym podcaście Legend i Historii przyjrzymy się tej, która mówi o przerażającej zjawie czarnego, demonicznego psa, który już od wielu, wielu lat pojawia się w tamtejszej okolicy. O upiorze tym mówi się tu od pokoleń, jednak by zrozumieć jego pojawienie, musimy cofnąć się do wieku siedemnastego, bowiem to właśnie wtedy zaczyna się nasza dzisiejsza opowieść. Był rok tysiąc sześćset sześćdziesiąty dziewiąty. Zamek w Ogrodzieńcu wskutek potopu szwedzkiego, jaki przydarzył się Rzeczpospolitej czternaście lat wcześniej, zaczął popadać w ruinę. Cechujący go majestat odebrały wrogie kule armatnie i wojenna pożoga. Jednak mimo to zarówno twierdza, jak i miejscowość, w której się znajdował, przetrwała i pomału, z roku na rok, starała się na nowo rozkwitnąć. W tymże roku zmienili się również właściciele ziemi ogrodzieńskiej. Z rąk Firlejów Ogrodzieniec i okoliczne tereny weszły w posiadanie Warszyckich. Z rodu tego pochodził lokalny bohater, Danko, który to za czasów potopu odbił zamek z rąk szwedzkich i pozbył się wrogich wojsk z jego okolicy. Jednak oficjalnym dziedzicem stał się Stanisław Warszycki. Był to człowiek zasłużony i piastujący w Rzeczpospolitej rozmaite urzędy, a gdy ziemię ogrodzieńską otrzymał, nosił tytuł kasztelański. I na tej właśnie osobistości zakończymy opowieść historyczną, przechodząc do legendy, którą tobie, droga słuchaczko bądź drogi słuchaczu, obiecałem. Kasztelan Warszycki, mimo iż wiele dobrego zrobił, wiernie trwając po stronie króla Jana Kazimierza, gdy Szwed kraj polski najechał, miał jednak pewne dające się dostrzec wady. Zdecydowanie najbardziej znamienną był, ogólnie rzecz biorąc, niezbyt przystępny charakter i surowe usposobienie, szczególnie w stosunku do osób mu podległych. Zwykło się mówić, że nie był jedynym Warszyckim o takiej osobowości.
Ponoć w ich rodzinnym Dankowie ród ten nie oszczędzał swych chłopów i wykorzystywał ich wręcz do granic możliwości, aby stosowne korzyści dla swej familii wypracować. To też gdy tylko któryś z poddanych przewinienia jakiegoś się dopuścił, kasztelan nie miał litości, a lubował się w surowych karach. W tym celu miał ponoć zagospodarować zamkową grotę i stworzyć w niej salę tortur. To miejsce cierpienia i kaźni więźniów zwykło nazywać się odtąd męczarnią Warszyckiego. Abyście mogli uzmysłowić sobie, co takiego w owej męczarni dziać się miało, przytoczę wam dwa fragmenty podań z epoki. Jeden z nich tyczy się legendy ludowej, opowiadającej o krwawych poczynaniach kasztelana. Oto jak go postrzegano w Ogrodzieńcu. Stanisław Warszycki był człowiekiem zamożnym, ale złego charakteru. Srogi i nielitościwy był zarówno dla służby, jak i dla swoich kolejnych żon. Jedną ponoć za niewierność żywcem zamurował i wysadził tę część zamku. Inną chłostał publicznie. Trwało to dopóki nie spotkał swojej Heleny i nie został pantoflarzem. Jednak na starość co złe to wróciło. Obiecawszy swej córce, Barbarze, część swego ogromnego majątku jako posag, nie podarował jej nic, bo chciwy był. Chcecie więcej szczegółów? Proszę bardzo. Kiedy polskim sposobem kazał chłopów kłaść na brzuch na ziemię i bić ich niemiłosiernie patykami grubymi jak ręka po gołym ciele, stawał zawsze dla przyjemności tuż obok, licząc baty, na które ich skazał. Kiedy zaś liczba zbliżała się prawie do końca, udawał, jakoby się w liczbie omylił. Kazał więc na nowo od początku zaczynać i tym sposobem bił czasami ludzi pół na śmierć. Przytem jeszcze szydził z nich, napominając stojących naokół, aby mu pomogli prosić Pana Boga za tymi biednymi ludźmi, aby im dał cierpliwość do stałego wytrzymania kary, równie dobrze obmyślanej, jak koniecznie potrzebnej, aby ich poprawić. Może i okrutnie, za to po Bożemu. A przynajmniej tak uważał kasztelan, jako że za gorliwego katolika się uważał. Szczera wiara nie stanowiła jednak dla niego przeszkody, by wybatorzyć na oczach poddanych nawet swoją własną żonę, której krzyki niosły się wśród wzgórz, pól i lasów Jury Krakowsko-Częstochowskiej. I choć dziś kasztelańska miłość do bliźniego wydaje się nam nieco wypaczona, tak on, jak sami słyszycie, był święcie przekonany o słuszności swoich czynów.
Niestety, nie wiedzieć czemu ludność nie doceniła pobożności Warszyckiego i zdecydowanie bardziej dostrzegała w nim uosobienie samego diabła. Jedni uważali, że swą posiadłość zamkową właśnie od czartów uzyskał. Inni z kolei, kiedy już kasztelan dokonał żywota, pewni byli, że nie umarł śmiercią naturalną, tylko to biesy zabrały go z powrotem w piekielną otchłań. A gdy do Tartaru trafił, w nagrodę za swe zamiłowanie do tortur i sadyzmu, przemieniono go w czarnego, demonicznego psa, noszącego toporną, metalową i zadymioną obrożę, z której zwisa gruby, brzęczący łańcuch. Pod taką właśnie postacią ma ukazywać się w nocy na zamku i jego okolicy. Upiornego ogara widywano tam od pokoleń. Nawet zwierzęta, które wypasano na okolicznych łąkach, wieczorową porą nie zbliżały się do ruin. Ile w tym prawdy? Musicie sprawdzić sami, choć pamiętajcie, ja was ostrzegałem. Jednak jeśliście nie gotowi na nocne spotkanie z upiornym psem, zawsze możecie pojechać tam za dnia i na własne oczy zobaczyć grotę, w której to kasztelan swą niesławną męczarnię urządził. Dziękuję Ci za uwagę i przesłuchanie podcastu do końca. Jeśli ciekawi Cię tematyka legend i historii, zapraszam do śledzenia mnie również na TikToku, gdzie dla odmiany prezentuję filmy o wszelkich mitycznych i legendarnych bestiach. Znajdziesz mnie tam wpisując po prostu moje imię i nazwisko, Dawid Kniotek.